Witajcie kochani po raz kolejny na kanale InGastroTV. Tym razem danie bez mięsa, takie, którym można się najeść. Użyjemy wiele różnego rodzaju warzyw, kiełków. Jeżeli chcecie przemycić więcej włoszczyzny do waszej diety, to możecie również użyć takich warzyw jak marchewka, jak pietruszka, por. Makaron ryżowy czy sojowy, czy jakikolwiek dostaniecie, najczęściej jest to ryżowy. Można sparzyć we wrzątku, chwilę pogotować lub tylko sparzyć, lub namoczyć <clears throat> dosłownie w zimnej wodzie na kilka godzin. On potem łatwo i bardzo fajnie dochodzi na patelnię. Jedźmy dalej, zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Na początek <clears throat> troszkę czosnku. Jak zwykle ten czosnek u mnie, prawda? A także cebula. <clears throat> Można go również nieco zmiażdżyć przed krojeniem. Patelnia mocno się rozgrzewa. Także cebula. Cebulę również pokroję w takie dłuższe piórka, czyli od środka kroję ją. Od środka. One ścinam ją na takie właśnie tego typu paski. Dobra, mam już część składników. Olej. Myślę, że olej jest już częściowo rozgrzany. Mogę teraz dać chili, nie za dużo. Na przykład, jeżeli lubicie ostre danie, oczywiście możecie dodać go więcej. Ja bardzo lubię, ale sam dziś tego nie będę jadł, więc dodaję go tylko trochę do posmaku. Ok, pierwsze składniki lądują na patelni. Dodam również teraz zieloną fasolkę, która jest świeża, nie jest gotowana, więc ona potrzebuje nieco więcej czasu od pozostałych składników. Wszystko sobie tutaj mieszam. Jeżeli chcecie zrobić taki makaron z mięsem, również jest to dobry moment, żeby teraz dodać na przykład kurczaka czy wołowinę. Marchewka, ona też wymaga, lubię przemycać takie dania, takie warzywa w takich daniach, więc marchewka będzie tutaj fajnym dodatkiem, na pewno będzie fajnym dodatkiem, bo można pokroić ją w cienkie plastereczki, półplasterki, ja tak kroję ze skosa, bądź w paseczki. Również będzie fajnie chrupała w naszym daniu, będzie super dodatkiem, a także przemycimy, myślę, że sporo wartości odżywczych, które właśnie marchewka ze sobą niesie. Dodam kawałek imbiru, można skrobać właściwie go drugą stroną noża, ewentualnie łyżeczką, ale myślę, że warto go dodać. Ok, mamy imbir. Już nam się troszeczkę przypala, widzicie, cebulka, niektóre części cebulki nam się przypalają. Czas na kolejny składnik, będzie to zielona papryka. Myślę, że już nie muszę przesadzać z ilością. Robię dzisiaj dwie porcje, więc też nie mam co tutaj jakby. Papryka również jakieś kawałki.
Strzela z sokiem. Zapach w całym domu zapewne, ponieważ nie włączam wentylatora, żeby nie zagłuszać mojego filmu. Papryka zielona. Każdy rodzaj papryki byłby dobry, prawda? Por, ten delikatny por, on również nie lubi dużej temperatury, więc dodam go już teraz, bo właściwie nasze dania dochodzą. Już można go pokroić różnego rodzaju wzdłuż włókien. Na przykład tak, wtedy on Wam się zachowa, ponieważ włókna idą wzdłuż pora. Jeżeli pokroimy wzdłuż włókien, on Wam się fajnie zachowa. Jeżeli włókna porozcinacie, tak ja teraz, prawdopodobnie przy dłuższym smażeniu on Wam się po prostu bardziej rozleci. To w zależności od tego, jak chcecie, co chcecie, co oczekujecie. Czas już na kiełki, pędy bambusa. Zobaczcie, tego wszystkiego tu już jest. Już powoli muszę przestać z dodawaniem, bo za chwilę nie wymieszam wszystkiego razem. Trzeba jeszcze chwilę poczekać, aż wszystko teraz trochę nabierze smaku. Możesz to doprawić również miodem. Możesz to lekko posłodzić, dodać odrobinę powideł śliwkowych czy sosu jakiegoś słodkiego, orientalnego. Dodam jeszcze kiełki bambusa, już nie za wiele, żeby już nie przesadzać. Część mogę i tak dodać jeszcze później na talerz. Trochę tych kiełków takich mieszanych, to są kiełki soczewicy, ciecierzycy, różnych innych takich nasion bardziej strączkowych. Zobaczcie, co tu się już dzieje. Tu już wyraźnie widać, że tutaj w tym daniu mamy naprawdę dużo ciekawych składników. Co więcej, orzeszki. Orzeszki dodam już również teraz, one są tak podprażone. Jeżeli nie macie posiekanych, podprażonych, można zrobić to osobą na garnku wcześniej, posiekać sobie je, odłożyć lub zacząć od orzeszków, tak żeby one się zdążyły podsmażyć. Również część zostawiam na później. Myślę, że fasolka jest jeszcze na pewno dość twarda, ale to nie przeszkodzi temu, żeby ona fajnie chrupała w tym daniu. Podobnie właśnie jak na przykład marchewka, czy jeżeli byście użyli na przykład pietruszki, selera. Jak widzicie, danie jest dość szybkie do przygotowania. Ja sobie tu siekam szczypior na jakieś dłuższe kawałki, tak by nam fajnie to danie jeszcze tutaj fajnie na sam koniec przydekorował. Mogę dodać jeszcze świeżej papryczki sobie tutaj zostawić, mi troszeczkę zostało, tak żeby całość posypać, prawda, na koniec. Tym razem cieniuteńko już nie muszę tak gonić. I ta papryczka jeszcze nam pomoże przydekorować całe danie na sam koniec. Fajna byłaby cytryna, jednak nie mam. Myślę, że to jest czas, kiedy mogę dać sos sojowy. Możesz całość po prostu posolić. Ajojoj, wszystko wyskoczyło. Myślę, że to jest czas, by dodać już makaron. Ewentualnie jeszcze zrobię tu trochę miejsca, by dodać tutaj jajka. Ok, zsuwam wszystko na bok, bo czas na jajka. O. Jedno.
Drugie. Teraz mam tutaj troszeczkę warzywa odsunięte, mogę sobie spokojnie te jajka tutaj wysmażyć, zrobić z nich takie małe, przesuwam bardziej ogień pod jajka, przesmażam te jajka, jak widzicie. One nie mają mi tutaj łączyć wszystkiego, nie mają być składnikiem spajającym cały sos, tylko mają być takim dodatkiem właśnie suchym do naszego dania. Zobaczcie, jak robią się z nich już takie małe jakby kawałeczki, małe kluseczki, omleciki, czy jakby to można było część omlecika, które można teraz już wymieszać z całym naszym daniem. Makaron. To on potrzebuje paru minut, dwie porcje, czyli dwie takie garsteczki. Zobaczcie, kochani, ile tego wszystkiego tu jest, prawda? Jedna marchewka, kawałek papryki, miseczka kiełków różnych, jedna, druga, trzecia, trochę czosnku i mimo wszystko zobaczcie, co się dzieje. Nasz makaron, teraz będzie to aż ciężko wymieszać. Często kucharze dodają, patrzcie, nie zamyka mi się buzia, widzicie? Często kucharze dodają ten makaron nieco wcześniej, tak żeby on miał szansę się po prostu lekko, troszkę dam tej wody, miał szansę się lekko połączyć z tymi innymi składnikami, a te delikatne składniki później, te, które nie wymagają aż takiego długiej temperatury przyrządzania, właśnie później. Teraz musimy to wszystko tak wymieszać, by ten makaron nabrał troszkę, by ten makaron mógł również w tym wszystkim się fajnie upichcić. Teraz czas sprawdzić, jak nasz makaron się czuje. Odkrywam naszą pokrywkę. Zobaczmy, jak te warzywa się... Makaron jest już praktycznie miękki. Dzięki temu, że jest dość niska temperatura, te warzywa się fajnie nam... Porcje nie za duże, tak kochani, by można było spokojnie to zjeść. Ok, całość jeszcze posypię orzeszkami. Dodam szczypior, dymkę, czy jak to tam zwał. Troszkę papryczki. Jeszcze kilka kiełków, które będą nam cudownie chrupały. I kochani, nasze danie bez mięsa jest już praktycznie gotowe. Tak się prezentuje. Również te smaki również możecie dobrać pod swój styl. Możecie smaki dobrać tak jak lubicie, dodać takie warzywa, jakie lubicie. Świetnie sprawdzi się na pewno groszek cukrowy, brokuła, jakaś tykwa, dynia, różnego rodzaju dodatki, tak by to danie urozmaicić pod wasze gusta, pod waszą dietę, dodać składniki takie, jakie chcecie. Jeżeli unikacie w ogóle jakichkolwiek zwierzęcych artykułów, to eliminujecie jajko i jak widzicie, macie nadal fajne danie, które bardzo warto zjeść, które na pewno będzie Wam smakowało, które na pewno przyniesie, doda Wam dużo energii i siły po to, żeby Wasz organizm pracował tak jak należy. Smacznego i zapraszam do subskrybowania kanału, obejrzenia innych moich filmów i przygotowania właśnie takiego dania. Dziękuję, tym razem nie próbuję.